Skosztujcie i zobaczcie, że dobry jest Pan. Błogosławiony człowiek, który u Niego szuka schronienia. Psalm trzydziesty czwarty, dziewiąty werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus mówi do ciebie. Skosztuj i zobacz, jaki jestem dobry. To polecenie zawiera w sobie zachętę do doświadczenia mojej żywej obecności oraz obietnicę. Im częściej mnie doświadczasz, tym bardziej przekonujesz się o mojej dobroci. Dzięki temu będziesz w stanie wędrować przez życie z wiarą. W obliczu przeciwności ludzie zaczynają wątpić w moją dobroć. Moje drogi są tajemnicą, nawet dla tych, którzy dobrze mnie znają. Bo jak niebiosa górują nad ziemią, tak drogi moje nad Twoimi drogami i myśli moje nad Twoimi myślami. Nie staraj się zrozumieć moich dróg. Zamiast tego bądź ze mną, ciesząc się mną i doświadczając mojej dobroci.